Żyjemy w czasach, w których słowo równość stało się sztandarem. Mówi się o równych prawach, równych szansach, społeczeństwach, w których nikt nie powinien czuć się gorszy od nikogo. Ale istnieje niewygodny punkt, prawie zabroniony do dyskusji. Czy ludzie naprawdę mogą być równi we wszystkim? Arystoteles ponad dwa tysiące lat temu już twierdził z jasnością nie. Dla greckiego filozofa natura nie jest jednolita, ale różnorodna. Tak jak drzewa nie rosną na tę samą wysokość, tak jak niektóre rzeki są bardziej wartkie niż inne, tak też ludzie rodzą się z różnymi predyspozycjami fizycznymi, intelektualnymi i moralnymi. Ignorowanie tego byłoby zaprzeczeniem samej rzeczywistości. Arystoteles widział w dążeniu do absolutnej równości niebezpieczną iluzję. Nie mówił o równości godności, ani o równości wobec prawa, aspektach, które możemy bronić. Mówił o idei wyrównywania talentów, cnót, pragnień i zdolności, jakby wszystkich można było uformować w jedną formę. Ta idea według niego nie tylko jest niemożliwa, ale niesprawiedliwa. Niesprawiedliwa, ponieważ traktuje identycznie tych, którzy są różni. Jeśli pilny uczeń i leniwy uczeń otrzymują to samo uznanie, gdzie jest sprawiedliwość? Jeśli mądry człowiek i głupiec są traktowani tak, jakby ich wybory nie miały znaczenia, gdzie jest cnota? Dla Arystotelesa prawdziwa sprawiedliwość nie polegała na dawaniu wszystkim tego samego, ale na dawaniu każdemu tego, co mu się należy. Ta wizja może brzmieć surowo dla współczesnego świata, ale niesie głęboką mądrość. Ponieważ uznając, że nigdy nie będziemy równi we wszystkim, otwieramy przestrzeń na zrozumienie naszych różnic z większym realizmem i spokojem. Nie chodzi o zaprzeczenie wspólnej godności, ale o akceptację, że życie nie rozdaje darów i cnót w sposób jednolity. I tu pojawia się pytanie, które poprowadzi całą naszą refleksję. Jeśli nigdy nie będziemy równi, co naprawdę powinniśmy szukać? Wyrównywać wszystkich w dół w imię fałszywej równości? Czy rozpoznawać różnice i nauczyć się żyć z nimi w sposób sprawiedliwy i harmonijny? Arystoteles zaprasza nas do porzucenia iluzji i spojrzenia na życie takim, jakie jest. Nierówne, tak, ale wciąż zdolne do ujawniania wielkości, gdy pielęgnujemy cnotę. Dla Arystotelesa nierówność nie była wadą świata, ale istotną cechą natury. Obserwował, że każdy byt rodzi się z odrębnymi predyspozycjami. Niektórzy ludzie mają silniejsze ciała, inni zwinniejsze umysły, jedni mają łatwość do muzyki czy poezji, inni do wojny czy polityki. Życie dla niego było gobelinem, gdzie każda nić ma swój kolor i funkcję, a próba uczynienia ich identycznymi niszczy harmonię całości.
Ta idea opiera się na jego wizji teleologicznej, to znaczy na pojęciu, że wszystko w naturze ma telos, cel. Drzewo rodzi się, by wydawać owoce, kamień, by pozostawać stałym, a koń, by biegać. Podobnie każdy człowiek ma predyspozycje, które kierują go ku pewnym ścieżkom. Jedni mają powołanie do przewodzenia, inni do służby, jedni do filozoficznej kontemplacji, inni do praktycznego działania. Różnorodność jest więc nieunikniona. Ta perspektywa może wydawać się surowa na pierwszy rzut oka, ale zawiera wyzwalającą lekcję. Nie jesteśmy powołani do bycia równymi, ale do realizowania tego, co nam dane, z doskonałością. Arystoteles nie wierzył, że wszyscy powinni świecić w ten sam sposób, ale że każdy powinien kwitnąć zgodnie ze swoją własną naturą. Gdy ignorujemy te różnice, tworzymy niesprawiedliwości i frustracje. Na przykład oczekiwać, że ktoś bez naturalnego talentu do muzyki stanie się wielkim kompozytorem, jest tak absurdalne, jak żądać, by introwertyczne dziecko było oklaskiwane za publiczny charyzmat. Nieuznawanie granic jest równie szkodliwe, co niepielęgnowanie potencjałów. Arystoteles zauważał też, że naturalne różnice nie ograniczają się do darów i talentów, ale rozciągają się również na charakter. Niektórzy ludzie, mówił, skłaniają się ku cnocie, podczas gdy inni, jeśli nie zostaną wykształceni i skorygowani, łatwo popadają w wady. Ta moralna dysproporcja pokazuje, że nie wszyscy podążają tą samą drogą z tą samą łatwością. Centralna lekcja jest jasna. Życie nigdy nie obiecywało równości warunków wewnętrznych. Jesteśmy równi tylko w tym, że jesteśmy ludźmi, ale głęboko różni w zdolnościach, skłonnościach i przeznaczeniach. Błędem jest udawanie, że te różnice nie istnieją. Mądrością jest nauczenie się żyć z nimi w sposób sprawiedliwy. Dla Arystotelesa nierówność między ludźmi nie ograniczała się do naturalnych darów ciała i umysłu, manifestowała się jeszcze głębiej, w cnocie. Nie wszyscy wybierają życie zgodnie z doskonałością i to właśnie oddziela mędrca od głupca, sprawiedliwego od niesprawiedliwego, umiarkowanego od występnego. Cnota dla niego nie była dziedziczonym darem, ale ciągłą praktyką. Jest owocem nawyku, dyscypliny i wysiłku. Tak jak muzyk staje się mistrzem, powtarzając codziennie skalę, tak człowiek staje się cnotliwy, trenując duszę w małych aktach codzienności. Jednak nie wszyscy są gotowi podążać tą drogą. Niektórzy wolą skrót natychmiastowych przyjemności, lenistwa, egoizmu. I ten wybór tworzy nierówność jeszcze bardziej decydującą niż biologiczna, nierówność moralną. Arystoteles mówił, że dobre życie, czyli eudaimonia, nie jest dane wszystkim automatycznie.
Wymaga pielęgnacji cnoty. Ale ilu naprawdę się temu poświęca? Ilu woli dyscyplinę zamiast pobłażania? Ilu wybiera umiarkowanie zamiast nadmiaru? W tym punkcie ludzkość się dzieli. Nie dlatego, że natura rozdała dary nierówno, ale dlatego, że ludzka wola tworzy różnice charakteru. I tu pojawia się ważna refleksja. Nie możemy wyrównywać cnotliwego i występnego pod pretekstem równości. Traktowanie obu w ten sam sposób jest niesprawiedliwością, ponieważ ignoruje indywidualną odpowiedzialność. Człowiek, który pielęgnuje odwagę, i inny, który poddaje się tchórzostwu, nie zasługują na to samo uznanie. Osoba działająca uczciwie i inna, która gubi się w korupcji, nie powinny być postrzegane jako równoważne. Równość, która nie bierze pod uwagę zasług, niszczy sprawiedliwość. Arystoteles w tym sensie zaprasza nas do realistycznej wizji. Ludzie nigdy nie będą równi, ponieważ nie wszyscy wybierają cnotę. I ta nierówność nie powinna być ukrywana, ale uznana, ponieważ od niej zależy sprawiedliwy porządek społeczeństwa. W gruncie rzeczy to jest niewygodna wiadomość. Nie wystarczy narodzić się człowiekiem, trzeba wybrać życie jako godny człowiek. Prawdziwa miara różnicy między ludźmi nie leży tylko w tym, co otrzymują od natury, ale w tym, co z tym robią. Jednym z najpotężniejszych nauczania Arystotelesa jest to, że sprawiedliwość nie polega po prostu na traktowaniu wszystkich w ten sam sposób, ale na dawaniu każdemu tego, co mu się należy. Nazywał to sprawiedliwością dystrybutywną, nie absolutną równością, ale sprawiedliwą proporcją. Pomyśl o nauczycielu wobec dwóch uczniów. Jeden studiuje z dyscypliną, poświęca godziny na naukę i demonstruje ciągły wysiłek. Drugi unika pracy, ucieka od odpowiedzialności i szuka tylko skrótów. Czy byłoby sprawiedliwe dać obu tę samą nagrodę? Dla Arystotelesa nie. Prawdziwa sprawiedliwość polega na uznaniu różnicy w zasługach i rozdaniu zgodnie z nią. Ten zasadniczy się też stosuje do życia w społeczeństwie. Nie wszyscy wnoszą wkład w ten sam sposób. Nie wszyscy demonstrują tę samą cnotę. Nie wszyscy biorą na siebie ten sam ciężar odpowiedzialności. Sprawiedliwość więc nie polega na wyrównywaniu wszystkich, jakby byli identyczni, ale na równoważeniu zgodnie z wartością i wysiłkiem każdego. To traktowanie nierówno tego, co jest w rzeczywistości nierówne. Ta wizja może wydawać się niewygodna w współczesnym świecie, przyzwyczajonym do mylenia równości ze sprawiedliwością. Ale Arystoteles pokazuje nam, że ślepa równość rodzi niesprawiedliwość. Wyobraź sobie sędziego, który nakłada tę samą karę na tego, kto popełnił mały błąd, i na tego, kto popełnił ciężkie przestępstwo. To byłaby równość, ale nigdy nie byłaby sprawiedliwością.
Sprawiedliwość proporcjonalna, przeciwnie, bierze pod uwagę rzeczywistość każdego przypadku. Uznaje różnice i właśnie dlatego jest w stanie być bardziej sprawiedliwa. Jest to sprawiedliwość, która nie zaciera osobliwości, ale bierze ją pod uwagę. Arystoteles wiedział, że ta idea wywoła opór, ponieważ ludzie mają tendencję do pragnienia równości, gdy czują się w niekorzystnej pozycji, i pragnienia nierówności, gdy są w korzystnej. Ale filozofia nie szuka zaspokajania pragnień, lecz objawiania prawd. A prawda według niego jest taka, że sprawiedliwość nie może ignorować realnych różnic. W gruncie rzeczy Arystoteles ostrzega nas przed pułapką. Gdy próbujemy narzucić absolutną równość, tworzymy niesprawiedliwość przebraną za dobroć. Ponieważ zaprzeczając zasługom, wysiłkowi i cnocie, wyrównujemy wszystkich do minimum. Prawdziwa sprawiedliwość, przeciwnie, honoruje proporcje i uznaje, że nigdy nie będziemy równi, ale możemy być traktowani z równością. Dla Arystotelesa natura daje nam pewne predyspozycje, ale to edukacja kształtuje charakter. I właśnie w tym punkcie nierówność między ludźmi staje się jeszcze bardziej oczywista. Nie wystarczy narodzić się z talentami czy potencjałami. Trzeba je pielęgnować, szlifować, kierować ku dobru. Bez tej formacji nawet największy dar może się zmarnować. Mówił, że cnota nie pojawia się przypadkowo, ale przez nawyk. Stajemy się sprawiedliwi, praktykując akty sprawiedliwości, odważni, praktykując odwagę, umiarkowani, ćwicząc panowanie nad przyjemnościami. To ciągły trening, prawie jak sportowiec, który dzień po dniu wzmacnia swoje ciało. Ale tu pojawia się fundamentalna różnica. Nie wszyscy wybierają ćwiczenie się w cnocie. Wielu woli łatwą drogę pobłażania, lenistwa i występku. W ten sposób nierówność ludzka rozszerza się nie tylko przez naturalne różnice, ale przez wybory życiowe. Dwóch ludzi może narodzić się z tą samą inteligencją. Jeden jednak edukuje swój umysł, pielęgnuje dyscyplinę, szuka mądrości. Drugi gubi się w rozproszeniach, w płytkich przyjemnościach, w lenistwie. Wynik. Po kilku latach wydają się należeć do różnych światów. Arystoteles wierzył, że paideia, integralne formowanie człowieka, to, co oddziela cnotliwego obywatela od zwykłego mieszkańca polis. Edukacja w tym sensie nie była tylko nabywaniem informacji, ale formowaniem charakteru. Była uczeniem się rządzenia sobą, by potem móc rządzić miastem.
I tu znów równość okazuje się niemożliwa. Nie wszyscy otrzymują tę samą edukację, nie wszyscy wkładają ten sam wysiłek, nie wszyscy mają tę samą predyspozycję do nauki. Ta wizja odbija się echem do dziś. Możemy oferować podobne szanse, ale nie możemy gwarantować równych wyników, ponieważ każda osoba odpowiada inaczej na proces edukacyjny. Jedni kwitną, inni marnują. Jedni przekształcają przeciwności w siłę, inni pozwalają się im pokonać. W gruncie rzeczy Arystoteles uczy nas, że prawdziwe rozróżnienie między ludźmi leży w charakterze. A jako że charakter jest owocem edukacji i nawyku, nigdy nie jest dziełem przypadku. Oznacza to, że nie jesteśmy równi, ponieważ nie wszyscy wybierają tę samą dyscyplinę, nie wszyscy podążają tą samą drogą doskonalenia. Lekcja jest jasna, absolutna równość jest niemożliwa, ponieważ formowanie charakteru zależy od osobistych wyborów, a każdy wybór buduje inny los. Jedną z najbardziej przenikliwych obserwacji Arystotelesa jest to, że nigdy nie będzie równości między ludźmi, ponieważ nigdy nie będzie równości w ich pragnieniach. Jesteśmy napędzani różnymi dążeniami i właśnie ta różnorodność tworzy tak odmienne przeznaczenia. Niektórzy pragną bogactwa, inni władzy, inni przyjemności, inni mądrości. Dla wielu życie jest nieustannym poszukiwaniem statusu, społecznego uznania i gromadzenia dóbr. Dla innych sens leży w pielęgnowaniu cnoty, w osiąganiu wewnętrznej doskonałości, w życiu zgodnie z rozumem. Jak więc mówić o równości, jeśli punkty startu są już różne, a zwłaszcza punkty dojścia też są? Arystoteles twierdził, że pragnienie jest motorem działania, a jeśli każdy motor kieruje się ku innemu przeznaczeniu, wyniki nigdy nie będą równe. Człowiek, który poświęca życie natychmiastowej przyjemności, zbierze owoce odmienne od tego, który wybiera drogę umiarkowania i samokontroli. Ten, który szuka tylko zewnętrznej chwały, będzie miał los inny od tego, który pielęgnuje spokój duszy. W tym punkcie filozofia zderza się z nowoczesnymi iluzjami. Wielu wierzy, że jeśli wszyscy będą mieli te same warunki zewnętrzne, wyniki wewnętrzne będą te same. Ale Arystoteles pokazuje przeciwnie. Nawet jeśli dwaj ludzie otrzymają tę samą edukację, te same szanse i te same zasoby, jeśli ich pragnienia będą różne, ich życia też będą. Nierówność więc nie leży tylko w biologii ani tylko w edukacji, ale też w tym, co wybieramy kochać. Pragnienie jest wyrazem duszy, a każda dusza znajduje wartość w różnych rzeczach. Niektórzy pragną dominować, inni służyć. Jedni chcą świecić, inni tylko kontemplować. Stoicy później wzmocniliby tę ideę. Epiktet mówił: pokaż mi, czego pragniesz, a powiem ci, kim jesteś. Pragnienie ujawnia charakter i przeznaczenie.
A jako że każdy człowiek pragnie w unikalny sposób, absolutna równość jest niemożliwa. Lekcja jest jasna. Nie będziemy równi, ponieważ nie kochamy tych samych rzeczy. I w końcu jesteśmy kształtowani nie przez to, co otrzymujemy, ale przez to, czego szukamy. Jeśli Arystoteles pokazuje nam, że nigdy nie będziemy równi w talentach, charakterze czy pragnieniach, to pojawia się stałe ryzyko – zazdrość. Ponieważ dostrzegając, że inny posiada to, czego nam brakuje, czy to bogactwo, piękno, mądrość czy cnota, wielu wpada w pułapkę porównania. A porównanie, gdy zatrute zazdrością, niszczy wewnętrzny spokój. Zazdrość rodzi się właśnie z niezdolności do akceptacji nierówności jako naturalnej części życia. Człowiek zazdrosny nie cieszy się swoimi własnymi osiągnięciami, ale cierpi na widok osiągnięć cudzych. Nie mierzy swojego życia tym, czym jest, ale tym, co posiada inny. Dlatego Arystoteles twierdził, że zazdrość jest jedną z najbardziej destrukcyjnych pasji, ponieważ koroduje serce, nie oferując niczego w zamian. Jung, wieki później, powiedział coś podobnego. Gdy zazdrościmy, stoimy przed lustrem, które pokazuje nie to, co posiada inny, ale to, co represjonowaliśmy lub nie pielęgnowaliśmy w sobie samych. W tym sensie zazdrość jest zaproszeniem do spojrzenia w głąb. Ale niewielu akceptuje to zaproszenie. Większość woli atakować, umniejszać lub rywalizować z innym, zamiast przekształcać urazę w naukę. Empata, mędrzec czy cnotliwy często stają się celami zazdrości właśnie dlatego, że żyją autentycznie. Ich światło irytuje tych, którzy wybrali pozostanie w cieniu. Ale jak nauczał Marek Aureliusz, najlepszym sposobem obrony jest nienaśladowanie. Mędrzec nie odpowiada na zazdrość rywalizacją, ale spokojem. Nadmierne porównywanie też jest niebezpieczne, ponieważ kradnie nam skupienie. Podczas gdy zużywamy energię na mierzenie naszych żyć miarami cudzymi, przestajemy pielęgnować własny ogród. Arystoteles przypominał, że szczęście, eudaimonia, nie zależy od posiadania tego, co ma inny, ale od pełnego realizowania własnej natury. Stoik Epiktet wzmacniał tę samą lekcję. Nie zazdrość tego, co mają inni, ale dobrze używaj tego, co jest w twojej mocy. Zazdrość więzi nas w tym, czego nie kontrolujemy. Mądrość zwraca nas do tego, co naprawdę nasze. W ten sposób niebezpieczeństwo zazdrości i porównania polega na oddaleniu nas od życia, które powinniśmy wieść, ponieważ próbując wyrównywać się do innych, tracimy unikalne powołanie, jakie nadała nam nasza własna egzystencja. Po refleksji nad tyloma różnicami talentów, charakteru, pragnień i cnót, pojawia się nieuniknione pytanie, w końcu, co naprawdę czyni nas podobnymi jako istoty ludzkie? Jeśli nigdy nie będziemy równi we wszystkim, czy istnieje coś, co naprawdę nas łączy?
Arystoteles wierzył, że tak. Dla niego wszyscy dzielimy fundamentalną cechę – zdolność do rozumu. Ta fakultas wyróżnia człowieka od zwierząt i oferuje nam możliwość kierowania naszymi życiami nie tylko instynktem, ale świadomą refleksją. Właśnie ta zdolność pozwala pielęgnować cnotę, budować społeczeństwa i szukać szczęścia w bardziej wzniosły sposób. Oznacza to, że choć każdy pragnie różnych rzeczy, wszyscy mamy tę samą narzędzie do badania naszych pragnień – rozum. I w tym punkcie leży prawdziwe podobieństwo między ludźmi. Nie jesteśmy równi w darach, ale jesteśmy równi w powołaniu do odpowiedzialności. Każdy może, na swój sposób, nauczyć się rządzić sobą. Stoicy rozszerzyli tę wizję, twierdząc, że wszyscy ludzie są częścią tej samej kosmicznej społeczności. Marek Aureliusz mówił, co nie jest dobre dla ula, nie jest dobre dla pszczoły. Ta metafora pokazuje, że choć różni w pozycji czy talencie, dzielimy wspólny los. Podobieństwo nie leży w rolach, ale w przynależności do tej samej porządku. Jung widział tę jedność w innej perspektywie, nieświadomość zbiorowa. Dla niego, za naszymi indywidualnymi różnicami, istnieją archetypy i symbole, które wszyscy nosimy. Czyli na głębszym poziomie istnieje wspólny teren, który łączy całą ludzkość. W praktyce to zaprasza nas do zrównoważonej wizji. Nie musimy zaprzeczać nierównościom, by uznać dzieloną godność. Każda osoba ma coś unikalnego, ale wszyscy mają to samo powołanie. Żyć świadomie, pielęgnować cnotę, szukać sensu. To jest prawdziwa równość, nie wyników, ale esencji. W ten sposób to, co naprawdę czyni nas podobnymi, nie jest posiadanie tych samych zdolności, ani pragnienie tych samych rzeczy, ale możliwość spojrzenia w głąb, refleksji, wyboru. Najgłębsza równość nie leży w tym, co posiadamy, ale w tym, czym możemy się stać. W obliczu świata obsesyjnie dążącego do wyrównywania wszystkich pod sztandarem równości, lekcje Arystotelesa i stoików brzmią prawie jak szok rzeczywistości. Przypominają nam coś, co wolelibyśmy zapomnieć. Życie nigdy nie będzie sprawiedliwe w sensie oferowania tych samych talentów, tych samych ścieżek czy tych samych wyników. Ale to nie znaczy, że nie może być sprawiedliwe w innym sensie, w uznawaniu osobliwości każdego i pozwalaniu, by kwitnął zgodnie ze swoją naturą. Arystoteles zaprasza nas do akceptacji nierówności jako danej egzystencji. Zamiast walczyć z nią, powinniśmy nauczyć się radzić z mądrością.
Wysiłek, cnota i dyscyplina są ścieżkami otwartymi dla wszystkich, ale wynik każdego życia będzie inny, ponieważ każda dusza pragnie i wybiera w unikalny sposób. Sprawiedliwość w tym scenariuszu nie polega na wymuszaniu równości, ale na tworzeniu warunków, by każda osoba realizowała to, co w niej najlepsze. Stoicy uzupełniają tę wizję, pokazując, że nawet pośród różnic istnieje coś, co nas łączy. Świadomość, że kontrolujemy tylko nasze własne wybory. Epiktet mówił: nie pragnij, by rzeczy działy się tak, jak chcesz, ale chciej, by działy się tak, jak się dzieją, a twoje życie będzie spokojne. Akceptacja rzeczywistości ze wszystkimi nierównościami, jakie niesie, jest kluczem do spokoju. W teraźniejszości ta lekcja jest pilna. Żyjemy w erze naznaczonej ciągłym porównywaniem, sieciami społecznościowymi, które wystawiają doskonałe życia, ideologiami, które obiecują wyrównać wszystkich ludzi, dyskursami, które mylą sprawiedliwość z homogenicznością. Wynik to zbiorowa frustracja. Nikt nie jest równy nikomu, a gdy udajemy, że powinno być inaczej, wpadamy w zazdrość, urazę i iluzję. Filozofia oferuje nam solidniejszą ścieżkę. Akceptować nierówność jako naturalną, pielęgnować cnotę jako wybór i uznać, że prawdziwa miara wielkości nie leży w byciu równym innym, ale w byciu wiernym temu, czym możemy być. To jest harmonia między Arystotelesem a stoikami. Realizm bez cynizmu, akceptacja bez rezygnacji, siła bez arogancji. W ten sposób lekcja dla teraźniejszości jest jasna. Nie szukaj bycia równym wszystkim, ani nie oczekuj, że wszyscy będą równi tobie. Szukaj bycia całościowym, sprawiedliwym, cnotliwym. To jest jedyna równość, która ma znaczenie, wierność własnej esencji. Po przebyciu tej refleksji z Arystotelesem i stoikami, jedna prawda staje się jasna. Ludzie nigdy nie będą równi. Różnimy się w talentach, w charakterze, w pragnieniach i w wyborach. Próba zacierania tych różnic w imię fałszywej równości jest nie tylko niemożliwa, ale też niesprawiedliwa. Ale jest coś większego, czego możemy nauczyć się z tej rzeczywistości. Prawdziwa wielkość nie leży w chceniu bycia równym wszystkim, ani w pragnieniu, by wszyscy byli równi nam. Wielkość leży w pełnym realizowaniu tego, co nam dane. Arystoteles nazywał to życiem zgodnie z telos, naturalnym celem każdego bytu. Dla niego szczęście, eudaimonia, nie zależało od naśladowania innych, ale od kwitnięcia w tym, do czego jesteśmy powołani.
Stoicy z kolei przypominali, że choć nie możemy kontrolować zewnętrznych nierówności, zawsze możemy rządzić naszymi wewnętrznymi reakcjami. Epiktet mówił, nikt nie jest wolny, dopóki nie stanie się panem siebie. I tu objawia się prawdziwa miara wielkości. Nie w byciu silniejszym, bogatszym czy bardziej utalentowanym od innych, ale w byciu właścicielem siebie, wiernym swojej świadomości, integralnym w swojej podróży. W gruncie rzeczy życie nie żąda od nas równości, ale autentyczności. Każdy musi kroczyć z darami, granicami i okolicznościami, jakie otrzymał, pielęgnując cnotę pośród różnic. I w tym pielęgnowaniu rodzi się prawdziwa sprawiedliwość, nie ta wyrównująca, ale ta honorująca osobliwość każdego człowieka. Jung mówił, że proces indywiduacji jest właśnie drogą do stania się tym, kim naprawdę jesteśmy. I być może tu leży synteza między nim, Arystotelesem i stoikami. Nie szukamy bycia równymi, szukamy bycia całościowymi. A człowiek całościowy, nawet w swojej różnicy, jest w stanie inspirować wszystkich wokół. Teraz pytam ciebie, czy żyjesz próbując się porównywać, czy szukasz kwitnięcia jako to, co jest unikalne w tobie? Odpowiedź na to pytanie definiuje ciężar lub lekkość twojej podróży. Jeśli ten film przyniósł klarowność i sprowokował refleksję, podziel się w komentarzach, jak postrzegasz ludzką nierówność w świetle filozofii. Zasubskrybuj kanał, polub ten treści i podziel się z tymi, którzy potrzebują tej mądrości. Ponieważ w końcu nie będziemy równi, ale możemy być wielcy w naszej różnicy.